Witam Was serdecznie w kolejnym odcineczku Acner ML. Dzisiejszą gwiazdeczką będzie Harley. Jak nie wiem, czy ktoś wie, ale byłem nim dwa razy global, więc warto posłuchać tego, co powiem. I jak widzicie, też fajnie nam gry idą z widzami. Jest już legenda 3, więc po prostu ciśniemy i zapraszam każdego do wspólnej gry. Więc na Harley'u Wam polecam Burna. Tutaj są moje emblemy. Bierze na Speeda, Magic Penetrację, Magic Lifesteal raz i Magic Worship. To podpala przeciwników. Jest to naprawdę zajebiste na Harley'u i Wam to serdecznie po prostu polecam. Tutaj jest emblem, którego używam na innych postaciach, ale rzadko kiedy. Na Harley'u Burn. Tutaj jest mój build. Mam but na manę na pierwszy, ale jak zmieniam, słuchajcie, w late game, jak już mam 4 itemy albo 5 nawet, to zmieniam już je na Magic Penetrację i to Wam także polecam. Te dwa buildy na różne giereczki, zależy po prostu, jacy są przeciwnicy. Dzisiaj użyjemy tego ostatniego buildu. Yo, yo, lecimy 5Q z widzami, oczywiście jak zawsze. Słuchajcie, jest pięknięty Harley. Czekamy, co tutaj przeciwnicy wezmą. Mam nadzieję, że wezmą jeszcze dwie squishy postacie. Squishy, czyli po prostu będą łatwe do zabicia, będą po prostu mięciutkie dla mnie. Jest Lunox. Lunox jest ok, Harley jest w porządku, tuż place'y. Też może mnie ograć, a ja mogę ograć. O, fajnie, Mia i Alucard, więc słuchajcie, moimi targetami na tą grę będzie Angelka. Jest to bardzo łatwy target dla mnie i fajnie jest ją zabić pierwszą, bo ona polega na ulcie, czy jest w kimś, nie? Jak ją zabijesz, to przeciwnicy są totalnie już w dupce, nie? I też druga sprawa, że ona się nie obroni tak naprawdę sama przede mną, więc jak tylko się odsłoni, to ją złapię. Jest Karina, która jest mało mobilna, więc ją też będę się starał na pewno łapać, żeby tutaj przypadkiem nie cwaniakowała. No i jest Mia. Mia dla mnie bardzo łatwy target, zwłaszcza jeżeli nawet użyję ulta, to ja potrafię się przed nią tutaj ją po prostu przewidzieć i wiem, gdzie pójdzie z reguły, więc łatwo jest ją złapać, dla mnie bynajmniej, dla każdego w sumie Harley'a, który już tą troszeczkę tą postacią gra, nie będzie to stwarzać problemu. Emblemy, tak jak Wam podam pewnie na początku, Magic Worship, czyli ja to nazywam po prostu Burn, podpalasz przeciwników, taki emblem, mam go na maksymalnym poziomie. Retribution, wiadomo, Lecimy na mida i słuchajcie, Harley ma dobry early game, więc trzeba się na tym skupić, żeby już od początku tutaj wjeżdżać przeciwników ostro. Nie bawić się, tylko ostro wjeżdżać przeciwników, żeby po prostu to early game tutaj zdominować. Zwłaszcza że Harley ma taki potencjał, żeby zniszczyć właśnie już od samego początku przeciwników, więc ma fajne gangi, jest mobilny, bardzo jest mobilny. Ma tak naprawdę dwa doskoki. Bo skaczesz w jedną stronę i możesz się przecież wrócić, tak? Czyli masz w sumie dwa doskoki, tak? Z tym, że ten drugi doskok jest już zależny od tego miejsca, z którego jakby użyłeś skilla, tak? Czyli nie możesz już tam, gdzie chcesz odskoczyć jakby, tylko musisz niestety wrócić w to samo miejsce, z którego rozpocząłeś skoczek. Ale są to dwa doskoki, można to śmiało nazwać dwoma doskokami. Tutaj spuszczowaliśmy szybko linię, ja zacząłem od Magic Regen Mana, zaznaczyłem sobie dżunglę, więc mamy już dżunglę i manę. Bo jak wiecie, ja lubię dużo many używać. Nie lubię, jak mi się po prostu kończy, więc dlatego też kupuję mana regen buciki. Tutaj bez retribution, słuchajcie, bez retribution, zobaczcie. Zaraz jest krab, tutaj nawet już nie ma sensu tego małego stworka bić, tylko od razu się przesuwamy na kraba. Jesteśmy idealnie przy krabie, bierzemy kraba, o to, słuchajcie, chodzi, żeby wziąć kraba, tak? Bo tego małego stworka to Claude sobie już później weźmie, prawda? Więc po co mu tutaj wchodzić w drogę i ryzykować tym, że przeciwnicy mogą wziąć kraba, jak my możemy szybciutko kraba wziąć, część wspólną, jakby dostajemy darmowego kissa, więc myślę, że w porządku. Już patrzę, co się dzieje na bocie, widzę, że tu jakaś walka, więc widzicie, od razu lecimy na bota, tylko ta Karina, kurwa. Gdzie mój Akai? Akai tutaj już jest w pogotowiu, skoczył i użył najpierw dwójkę, troszeczkę średnio, ale myślę, że sobie poradzimy. Ten Alucard już jest martwy. On jest już martwy, już mam go. Więc mamy już First Blooda. Fajnie, że mamy tego First Blooda early game, na pewno tutaj już będzie wygrane. Chyba że zrobię jakieś błędy, ale postaram się zrobić jak najmniej błędów i jak najwięcej przeciwników pokować. Nawet, słuchajcie, ulta nawet warto, jak jest sam tank, to dlaczego miałbyś nie użyć ulta? Jak możesz zobaczyć, on już nie ma HP. Jeżeli ich frontline nawet zostanie obity przed teamfightem czy przed jakąś walką, to tak frontline nie żyje, to kto zostaje? Damage dealer, tak? Więc jest to worth, tak? Jest to worth. Wiadomo, że jak jest teamfight, wszyscy mają full HP, to skupiamy się na damage dealerach. Wiadomka, tak? Ale w tej sytuacji nie było jak. Turtla oczywiście bijemy, słuchajcie, Turtle to jest wygrana bitwa, tak to się mówi, słuchajcie, bo zazwyczaj o Turtla jest bójka, nie? Więc Więc fajnie tego turtla wziąć, bo on daje dla każdej drużyny, wiecie, tak jakby cała drużyna dostała, nie wiem, ze 3 kraby. Myślę, że ze 3 kraby śmiało można powiedzieć, że cała drużyna dostaje 3 kraby, tak? Więc spoko, do podziału, więc w sumie spoczko, nie? Więc to się naprawdę opłaca. Już tutaj przy bufie jesteśmy. Więc jak widzicie, ja już mam tutaj troszeczkę mana mi się tak aż tak nie kończy, mi się to podoba, bo ja mogę farmić. A i tak te buty później wymienię, a w early game są silniejsze niż na penetrację. Po co mi penetracja, skoro ja i tak nie mam dużo magicznych obrażeń, tak? Więc po co mi te buciki, skoro mi się mana kończy? Więc wiecie, więc ja gram takim stylem, jeżeli chcecie, możecie skorzystać z tego. Jeżeli nie podoba wam się, to wiadomo, że <clears throat> macie swój styl i do niego się jakoś tam dostosujecie po prostu, tak? Więc tutaj widzę już jest team fight. Troszeczkę się spóźniłem, ale nie mogło być wcześniej. Alucard spokowany. Mógłbym mi je zhakować, ale ciężko mi było do niej dojść z ultem, więc Alucard poszedł na frontline. To też jest damage dealer, więc jest to porządka. Mija nawet nie ma jakichś dużych obrażeń na początku, więc tak nam dużo nie zrobi. Ją się na spokojnie wyłapie za chwileczkę. Teraz będę ją próbował złapać, ale ona tutaj już niestety wraca, ale warto było spróbować. Warto było spróbować. Widzicie, ja nawet próbuję, tak na siłę szukasz killsa tym Harley'em, na siłę. To nie jest tak jak Cyklopem, jak w ostatnim odcinku mówiłem, że Cyklopem gramy safe. Harley'em nakurwiamy dosłownie, nie? Bez strachu, słuchajcie, bez strachu. Widzicie, już kills. Szybki gang, nie ma co się bawić. Nie ma co się bawić, to ma być, wiecie, macie zrobić taką przewagę, taką dominację na midzie, żeby przeciwnicy nie wiedzieli, co się dzieje, tak? A nawet nieważne, jaki macie team, czy dobry, czy słaby, to na pewno wam pomoże, słuchajcie, bo generalnie jak jesteście w epiku, w legendzie, czy nawet niżej, to ci ludzie zazwyczaj są na linii, nie roamują jakoś ogromnie dużo, coś tam roamują, ale generalnie stoją na linii, po prostu nawalają, nie? Więc jak ty zdominujesz mida, zdominujesz jeszcze jedną linię, czy nawet dwie linie zdominujesz, to jest to fajne. O, tutaj mamy Angelkę, więc widzicie, fajny fokus, tylko tutaj Karina zaskoczyła. Szkoda, że tutaj nikt nie obstawił mnie, więc niestety za to przypłacę życiem, ale Karina i Angela umarły jakby przez to, że przeze mnie w sumie, bo ja to jest fokusowałem Angelę, zabiłem ją i Karina już umarła, bo we mnie wjechała, nie? Tutaj bufka mamy, więc zaraz sobie weźmiemy bufeczka. Fajnie, że tutaj nasz frontline lata sobie śmiało po przeciwników w dżungli. Jest to fajne na pewno, bo też nam robią wizję. Zobaczcie, Cloud sobie może wjechać od tyłu i on ucieknie chyba. No powinien. No niestety nie ucieknie, bo chyba dash mu się skończył.
Albo i nie, tutaj chciał chyba wydymać przeciwników dosłownie, <laughs> ale chyba mu coś nie wyszło. No ale na spokojnie. Po prostu ta Angelka strasznie slowuje i na pewno to przysporzyło mu problemów. Idę na topa, na kraba. Nie zależy mi na tym, żeby zabić kurfę, bo ja go nie zabiję. Ja chcę tego kraba, słuchajcie. Ja chcę tego kraba i tyle. Ja chcę kraba. Ja chcę kraba i mogę sobie iść. Bum, idę stąd. Nikogo tutaj nie ma, więc spokuję przy tego kurfę, żeby za bardzo też nie cwaniakował, nie? Tutaj przyszli do mnie we dwójkę, nie wiem, czy to jest dobre właśnie, słuchajcie, jak na topie jest tylko tank, ja jestem na tanka na przykład, ja sobie biorę kraba, coś tam w farmie, to nie ma sensu przechodzić do tanka, bo on jest sam, tak, a na bocie, zobacz, na bocie jest dwóch, dwa targety, które są easy, ja już po nie pędzę. O, to może Karinkę jeszcze złapiemy przy okazji. O, pięknie tutaj Akai złapał i mamy killsa darmowego sobie na Karinie, więc to jest problem Kariny, że jest po prostu mało mobilna, nie? Sami widzicie. Tam sprawdziłem, czy tam kogoś przypadkiem nie ma, ale nie ma, więc dalej sobie spuszymy mida, żeby po prostu przeciwnicy nie mieli wizji, nie? I bum, nawalamy kartami. Ile wlezie jest sam tank, to kogo mamy bić, nie? Jak najlepiej, nie? Tutaj fajnie, że Akai z tego wyszedł. I połkujemy. Sfarmię sobie to przy okazji. HP mi się odrodziło. Dosłownie one shot na dżungli. I bum, poke. Zobaczcie, jak ja mam early game. Cały czas mogę nawalać ulta. Ja cały czas nawalam. I już kill następny. Więc jest to mega, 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 mega fajne, nie? Taka ciekawostka przy okazji na tych przeciwników przed chwilą przegraliśmy. Przed chwilą. Grę wcześniej, nie? Ja wtedy grałem Lancelotem, ale no nie udało się, bo nie grałem na midzie i to był błąd. W sumie powinien grać na midzie. Tutaj Karina akurat wjechała od tyłu, szczapy nie miałem niestety. Wiadomo, że wszystkiego się nie da przewidzieć. Ale na spokojnie mamy już tutaj kontrolę mida. Jak widzicie, jest naprawdę, mamy do przodu wszystko. Kontrolujemy mapę i to jest najważniejsze, kontrolujemy mapę. Możemy się wyfarmić, możemy robić zasadzki. Jesteśmy silniejsi 1 na 1, bo mamy więcej farmy. Więc jest to po prostu super, nie? Tutaj próba zapania Mii chyba. Ale się nie udało, uciekła cwaniara. Nie na długo, ale tutaj Angela jest w tym Alucardzie, kurczę, na pewno nam zrobił sporo obrażeń.
Widać, że oglądał odcineczek. <laughs> Nie no, świruję. On nawet pewnie nie wie, bo to nie z Polski. Oczywiście bierzemy kraba, na bocie też jest krab. Ciekawi mnie, dlaczego Helcurt go nie bierze. A jak widzę kraba, to mi się po prostu otwierają źrenice szeroczko. Ale zabił za to fajnie Karina, ale tam pomścił Alucard, widzę. Tutaj się nie czuję bezpiecznie, więc nie będę w te krzaki, jak widzicie. Ja się nie czuję bezpiecznie, to nie wchodzę w jakieś krzaki i tyle, tak? Chociaż czasami jak jestem już z tankiem i nie czuję się dalej bezpiecznie, po prostu czasami się po prostu wchodzi, bo jak nie sprawdzi tank, to kto ma sprawdzić, nie? I pok! Myślę, że tutaj przypłaci za to życiem. Fajnie tutaj Czu go złapał idealnie. Mamy Kisaczu już troszeczkę też sfidowany, widzę, więc spoczko. Fajnie to wygląda. Więc tutaj damy na nich radę na pewno teraz. Mamy lepszy early game. Wcześniej, na wcześniejszej gierce to oni właśnie zdominowali nasz mid. Też mieliśmy Harley'a, ale po prostu nie poradziliśmy sobie. Ja grałem na bocie Lancelotem solo, ale niestety nie dało rady wygrać. Ale teraz poszedłem na mida. Myślę, że właśnie częściej będę mida grał teraz, żeby tutaj pomagać tą linię zdominować, bo jest najważniejsza. Szkoda, że ten Czu nie kopnął tego kurwy. Myślę, że dodałoby radę nawet go, wiecie, zone-shotować. Myślę, że byłaby taka szansa. Teraz troszeczkę grubo. Zobaczcie, ja sfokusowałem tego Alucarda, miał full HP. Ja po prostu niego kliknąłem, nie? Najechałem skillem i już nie żyje, nie? Dostał po prostu CTK, tak? Więc tak widzicie, dobrze sfokusowany Alucard nie jest w stanie dużo zrobić. Dostał kicka od Chu i boom. Nie ma typa. I tyle. Próbujemy tutaj zrobić zasadzkę na... Mam nadzieję, że to Angelka gdzieś. O, chodź tutaj. No, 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 no. I boom, i boom, i boom. Bye, bye, Angelusia. Więc jak widzicie, to jest bardzo łatwy cel. Bardzo łatwy cel. Ona nie może w ogóle nic zrobić. Tutaj trzymam kurwę na dystans, bo on ma ulta może, więc nie wiem, co tutaj będzie chciał cwaniakować. Dobrze, że skończyliśmy jego serię. Słuchajcie, zauważyłem, że kurwa jest naprawdę mocno w mecie. Naprawdę jest, kurde, fajny, fajny jest. Fajny, naprawdę ludzie się nauczyli nim grać i po prostu miazga. Karina? Karina? A ona umrze. Bye bye. Miłego, miłego dnia. Rusz to lordzika, nie bawimy się w tej giereczce. Szybciutko lord, mamy szansę. Zobaczcie, dwóch przeciwników nie żyje. Tank, damage dealer, więc why not? Why not? Zróbmy lorda, wygrajmy gierkę. I zobaczcie, ta Mia już, ona nie ucieknie. Pa. Mam nadzieję, że ci się podobało, Mia. <laughs> Właśnie tutaj też Mia ma problem taki, że jest brak mobility po prostu, nie? Mało mobilna jest niestety, więc dlatego w early game na pewno jest niezbyt silna. Ale w lejcie za to Mia to nawet nie potrzebuje mobility, stoi, napierdziela, słuchajcie. Nieraz widziałem taką śmieszną Mię, po prostu stoi w miejscu, nawet się nie rusza, słuchajcie, nawala, nawala i jak jej nikt nie sfokusuje, to naprawdę potrafi zrobić w ten sposób giereczkę, po prostu stojąc i nawalając. Więc jest to zabawne. Jestem dosyć tankowaty w tej grze, nie chcę umierać, bo wiem, że teraz już przeciwnicy się stankowali też, więc ja i tak bym ich nie zone-shotował. Ale fajnie mogę ich obijać, nie? Zrobić jak najwięcej, słuchajcie, obrażeń, jak najwięcej obrażeń mid, jak najwięcej obrażeń w early i mid game. A w lejcie wiadomo, że tutaj AD carry powinno nadrobić damage'em, więc zobaczymy, jak to się złoży. Zobaczymy jeszcze, ile będzie ta giereczka trwała, ale myślę, że niedługo, bo już tutaj naprawdę dominujemy wszystkie linie. Lord nam niestety już umarł. Ale na spokojnie, zaraz będzie też drugi Lord. Jakiś teamfight pewnie będzie. W końcu muszą wyjść spod pazura naszego. I muszą stoczyć z nami walkę, w której myślę, mam nadzieję, że przegrają tą walkę, nie? I wtedy po prostu fajnie tutaj wygramy giereczkę. Fajna mi się poszło. Tutaj już używam retri, bo nie wiem, kiedy będzie krab, a zależy mi na czasie po prostu, żeby jak najszybciej wrócić do mojej drużyny i ich wspierać po prostu, nie? Zobaczcie, tutaj już robią bufka, więc ja tam pędzę po prostu ile sił w nogach. I spróbujemy tutaj coś wykombinować. O, jest Karinka, chodź tutaj, chodź. I dobrze, już od tyłu cwaniara chciała wjechać, ale... Kurde, ten kurwa jest naprawdę tankowaty. Zobaczcie, jak on jest tankowaty. Nic, nic mu nie robimy, nie? Mam nadzieję, że go zabijemy. Ta, tutaj już myślę, że dam radę. Boom. Chyba nie żyje, chyba. No, o Jezu, ja mu nic nie biję. Dobra, użyjemy sobie freeza. Więc ten freeze naprawdę jest fajny dla Harley'a. Ja go po prostu uwielbiam. Nic tam nie zrobi Karina. Zobaczcie, jestem mobilny. Jestem mobilny po prostu, nie? My ją jeszcze zabijemy. Ona cwaniakuje, teraz zobaczcie, ona jest cwana, ona jest cwana. Nie podejdzie do mnie. Na dystans, ona tam jest w krzaczkach. Nie wejdziemy tam. I boom. I GG. Jest i wygrany teamfight. Kolejny zresztą, więc już mamy coraz większą dominację. Zobaczcie, Cloud też nafidował. Świetnie. Wszystko się zgadza jak powinno, nie? Tutaj na pewno też widzowie coraz lepiej grają. Zauważyłem, że niektórzy lepiej romują, starają się. Tylko problem jest taki, że nie wszyscy mają te buildy. Czasami jak widzę builda, to No są tam jakieś, wiecie, o jaki one shot fajny. Są tam jakieś, wiecie, można testować jakieś buildy różne, ale najlepiej to brać takie już stestowane, takie, które też mają sens, bo czasami po prostu na przykład ktoś tam no dzięki, dzięki. Bo czasami widzę na przykład builda na postaci, na przykład jest taka książka, jest taki item, który za każde zabicie daje ci hajs. Czy nie, Magic Power daje ci, Magic Power daje ci za każdy kiss, nie? I patrzę i taka osoba zbiera ten item mając... O, dobra, jest git. Mając, słuchajcie, 0 killsów, <laughs> więc ja nie wiem, czy to jest przydatny item, zwłaszcza że ta postać nie potrzebuje w ogóle tego itemku. Więc jest to naprawdę strata pieniążków i przez to jest po prostu słabszy twój sojusznik, więc albo po prostu ty, więc trzeba uważać z tymi buildami. I jak testujemy, to tak przemyśleć sprawę, czy to naprawdę jest spoko. Zobaczcie, ja już tutaj zmieniam na Magic Penetrację. Builda mamy już fajne otwartego. Zrobimy sobie zasadzkę. Tutaj na bocie też wieża ma mało HP. Chciałbym ją wziąć. Nasza drużyna mogłaby w sumie w tym czasie zrobić Lorda. To byłoby fajne. Myślę, że się o to pokuszą. Zajebiście. Została Angelka, którą spróbuję tutaj zabić. Mam nadzieję, że ją wykluczę właśnie z tego z teamfightu. Mam nadzieję, że tutaj coś poradzimy, żeby ona tutaj nie cwaniakowała, albo chociaż zużyła ulta. No i fajnie. Nasza drużyna sobie zrobi Lorda. Ja po prostu nie jest w stanie wziąć sama. Jakby tam jeszcze Bakary, no to może, ale tutaj widzicie, ja mam czas, żeby wrócić do nich. A Angela jest useless, Alucard był obity, więc widzicie, dwie osoby tak naprawdę wykluczyłem, nie? Zmusiłem Angelę, żeby użyła ulta. Tutaj myślę, że też złapiemy tego Alucardzika i boom! Nie ma! I to jest, słuchajcie, już GG. A jest GG. I gdy myślę, że nie żyją, Angela z kurwą raczej ciężko będzie im wydefować to, więc to jest po prostu GG. Kurde, Angelka, Angelka, Angelka. A, chyba nie damy rady tutaj już, niestety. Ale to jest już GG, więc fajnie. Wygrana. Więc fajnie się gra z widzami razem. Tutaj właśnie macie tą ostatnią giereczkę moją. Awans do Legend 3, 5 gwiazdek. Zaraz będzie Legend 2. I lecimy po Mythika z widzami. Zobaczmy jeszcze tylko, jakie obrażenia zrobiłem. Myślę, że były one naprawdę spore, więc sami widzicie, agresywny mid to jest wygrany mid. A z jakich powodów to już wiecie. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego, ziomeczki moje kochane.